Cześć wszystkim, to mój pierwszy odcinek z Minecrafta na Skywarsach razem z DiegoCosta19 na serwerze teamcraft.pl.
Elo. Elo.
Tak, to
Dobra.
niestety mam program Bandicam, który nie jest zbyt tak dobry. Jeśli byście znali jakiś lepszy, to napiszcie w komentarzach.
Pustynia! Pustynia grobi mnie. Na pustynię chodź.
Dobra.
I wiem, że jeden wyjdzie, jak to napiszę.
Sojusz?
Tak. Ja.
No, Ja go zabiję.
Poczekaj. Ja go zdradzę.
Aha. Nie chciałem wpaść do dziur. O, jakie dobre rzeczy. Co my tu mamy? Proszę państwa. Rzeczy pierwszej klasy. I od razu na środek, tylko szkoda, że nie mam perełki.
Dobra. Mam.
Ale my sojusz, pamiętaj. Dobra, idę na środek.
Tak, tylko chcę go.
I mów, jak ktoś jest na środku.
Bo chcę jednego. Co? Ja idę na górę.
Ja perły nie mam.
Bo zobacz, jak ja się buduję. To jest przykład. Żeby nie było
To ty tam skaczesz na środku. Dobra, ale jeszcze pamiętaj, żeby nikt mnie nie zepchnął niczym.
gościa zabije.
O, wygrałem?
Mhm.
Aha, spadł. Nie. A tamten co?
Co?
Dlaczego ja wygrałem? <laughs> Nic nie robiłem. Dobra, teraz ja wybieram. Lodowa.
Byłem przed tobą.
Wiem, bo on był tu wielki tłum.
Następny odcinek będzie z Real Life.
A Ralph też się tak nie za bardzo nie nadaje na
Masz problem, ja sprzedam swoją działkę i firmę.
odcinki.
Ile tutaj musi być maksymalnie osób? Minimalnie osób.
Jeszcze dwóch. Cztery musi być. Idziemy gdzieś indziej. I chodź Skywarsów na ten. No.
Czekaj.
Chodź na twój serwer.
Ale my teraz nagrywamy.
To do mnie było? Ej. Krzysztofie.
Dobra.
Krzysiu.
Tak?
A to do mnie było, że teraz nagrywamy?
Co?
To do mnie było, że teraz nagrywamy?
No, nagrywamy.
Ale chodź na twój serwer.
Nie, najpierw nagrywamy Skywarsy. Bo to będę musiał wyciąć. Już wycinam.
To wycinaj. Ej.
Ja się bawię w real life. Apokalipsa.
Wyłącz to na chwilę. Wyłącz. Teraz się zakaże grać. Co ci słowo? Co? Jak nic? Jak to wygląda?
Dobra. Trochę słabe itemki. Ale to nic. Poradzimy sobie i z tymi. Czy tu jest jakaś skrzynia tutaj na dole? Myślę też, że gdzieś tu była. Nie. Jak widać nie ma. My. Dlaczego nie mamy tych żadnych perełek? Oni to mają. Skąd oni to mają? Polecam ten serwer. Jest bardzo dobry.
Zobaczymy się na odcinku. Ej.
Krzysiu,
Tak.
chodź na twój serwer.
Ojeju, ale my nagrywamy!
I
No to po co w jednym odcinku, skoro miał być na Skywarsach, to nie są na Skywarsach. Trochę nie uważasz, że to bez sensu?
będzie problem. Z sensem. Tytuł będzie Skywars i nasz serwer.
Nie. Zaraz będzie winny.
Tak.
To jestem.
To z tobą nie gram.
Dobra.
Nie nagrywam.
No to może jeszcze jedną arenkę zagramy i ja będę... I koniec odcinka. Tak te odcinki to nagrywam jeden po drugim.
A czemu takie krótkie będziesz nagrywał?
Bo program mi na to tylko pozwala.
Co?
Się poprosiłem, żeby w komentarzach napisał jakieś lepsze programy i linki do pobrania. Bo ten pozwala, wersja darmowa, tylko 10 minut maksymalnie. Nagrywamy już 7.
To weźmy u mnie nagrywajmy. Bo ja mogę z godzinę.
Mam nadzieję, że to tyle było prób, żadna nieudane. Ten jest pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że będzie udany. I go dzisiaj wstawimy na YouTube.
Zakończ ten... Na jakiej ty jesteś arenie?
I jestem, proszę pana, na arenie Biegen.
Big Ben.
Nie, bieg.
Biegi?
Nie biegi. Może Big Ben, tak, Big Ben.
Big Ben.
Nie wiem, dlaczego ja to ciągle na to mówię jakoś inaczej. Tutaj będzie skrzynka. Jest skrzynka. Muszę to rozwalić łapką. Kilofa nie mam. Dobra, co my tu mamy? Perła. Jakieś EQ w końcu normalne.
Jesteś na środku czy gdzie?
Lawa, woda, to. Tak, no to nie ma co zakładać, idę na środek.
Jesteś na środku czy gdzie? Jakiś ludzik jest na środku.
Co?
Jakiś grobi jest na środku. Możesz go zaatakować. Jest słaby. Chociaż chyba...
Dobra, zabił mnie.
Jak?
No to ostatnia ręka sobie myślę i będziemy kończyć.
Nagrywam u mnie średniowiecze. No.
Dobra, jestem.
Średniowiecze.
No, jestem.
No w końcu dołączyłeś.
Ale ja sam na... Ej, to u mnie nagrajmy. Jeśli masz taki słaby ten... Coś.
Oho, będziemy sami, to już przegrałem. Weź się nie ruszaj, chcę cię zabić.
Nie. Głosowałeś? To dobrze. Nie zapominam.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, co ty zrobisz.
Nie! Wypadłem poza mapę.
Serio?
Tak, rzuciłem perełkę i ona trafiła w liany i spadłem.
Liany tutaj są najlepsze. Ej, to chodźmy, nagrywajmy u mnie na twoim serwerze.
A zostało jeszcze 15 sekund. No to
Pa!
do widzenia. Widzimy się w kolejnym odcinku i proszę do lajkowania i polecenia innym.